Cześć, tu Stefan Olga dziewięć Paweł Mariusz. Dzisiaj mamy dwunastego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego, godzina dziewiąta czterdzieści. Dzisiaj jest niedziela. Wybieram się dzisiaj na Wielką Czantorię z oznaczenia soty S P B Z zero trzydzieści pięć. Szlak zaczynam w takim miejscu, koło takiego domu zostawiłem samochód. Tu oczywiście nie da się już dalej wjechać. I idę z Poniwca niebieskim szlakiem. Przede mną już podejście. Dzisiaj pogoda jest troszeczkę kapryśna. Pochmurno, delikatnie pokapuje deszcz z nieba. No ale cóż, zobaczymy, co to wyjdzie w praniu. I tak, odnośnie szlaku, tak jak wspominałem, to jest niebieski. Z tego miejsca, gdzie stoję tutaj samochodem, aplikacja szlaki wyznaczyła mi trasę dwie godziny pięćdziesiąt minut i bodajże niecałe trzy przecinek siedem kilometra, przewyższenia pięćset metrów. Więc wzbraniałem się od, ogólnie od Czantorii, ale kiedyś trzeba ją po prostu zdobyć. I padło na dziś, dzisiejszy dzień, z tego względu, że pogoda jaka jest, a też nie chciałem się na Czantorię wybierać w bardzo ładną pogodę, bo tam jest zawsze opór ludzi. No i podejrzewam, że coś tam słyszałem, czy tam czytałem, że kolejka na Czantorię jest dzisiaj nieczynna. Czy tam nieczynna jest, bo jakieś są tam prace prowadzone. Nie wiem, czy to prawda. No cóż, wyruszam. To do usłyszenia. Hej.
C Q SOTA, C Q, C Q SOTA, this is Sugar Oscar nine Papa. Sugar Oscar nine Papa Portable C Q SOTA.
Za mną już trzysta pięćdziesiąt metrów przewyższenia. Wy tego nie widzicie, ale tam są oszronione drzewa. To znaczy, że będzie koło zera albo plus minus koło zera. Ja mam jeszcze dwieście metrów przewyższenia przede mną. Jestem na siedmiuset siedemdziesięciu metrach nad poziomem morza. Co jeszcze? Szczyt, bo nie powiedziałem wcześniej, jak chyba wszyscy wiedzą, ma dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć metrów. Więc jeszcze dwieście przede mną. Idę niebieskim szlakiem, jak wspominałem wcześniej, i do momentu, aż niebieski połączy się z czerwonym i później czerwonym do, do szczytu. Nic, idę dalej. Ciężko, ciężko. Dawno w górach nie byłem. Ostatnio to były Pieniny, ale Pieniny to Czy tam trzy korony. To był śmiech na sali. Tutaj od samego początku idzie się pod górę. Ciężko. Wy-, wyszedłem z sprawy. No a co zrobić? Trzeba ćwiczyć i trenować. Tak. Dotarłem tutaj na takie przewyższenie. Albo na grań. Trudno by to tak nazwać. E, knajpa, czy tam gospoda Koliba. E, jakiś czas temu z Tomkiem tutaj żeśmy coś S P dziewięć G K S aktywowali. A, stary czas. Tak, tutaj schronisko po czeskiej stronie. Ja idę dalej. Jeszcze parę kroków i będę na szczycie. A oprócz tego biało jest. Myślałem, że to szron, jak mówiłem wcześniej, a to po prostu śnieg. Idę, idę, może coś zdobędę dzisiaj. Godzina i dwadzieścia minut. Czantoria Wielka zdobyta, dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć metrów nad poziom morza. Nic, szukam miejsca na to, żeby gdzieś rozbić swój radioszek terenowy, antenę plus minus. No muszę zobaczyć, gdzie będzie dogodne drzewko. Prawdopodobnie dipol dzisiaj, półfalowy, z odczepami na każde pasmo. To tymczasem zabieram się za zabawę, to co lubię zawsze, to znaczy w krótkofalarstwo. Hej!
Oscar Kilo jeden, Sierra Delta Echo five nine.
Yes, sir, thank you, fifty-nine, you are five by seven, fifty-seven, thank you, bye-bye.
Thank you, bye bye. Stefan Quebec dziewiątka, Maria Dorota Franek. Cześć Leszku, pięć dziewięć.
Witaj Mariusz, pięknie zbieram, pięć dziewięć, dzięki za, za Czantorię. Widzisz tam coś poza wieżą?
Nie, mleko, jest mleko i jest biało. E, śniegu na parę centymetrów, no mo, może na centymetr.
No to ja jeszcze śniegu w tym roku nie przywitałem tegorocznego, bo tak trzeba powiedzieć, także podeptaj tam ode mnie.
<laughs>
Fajnie, dziękuję, miłego.
No dziękuję, do miłego. E, Stefan Olga dziewięć Paweł na Paweł, Sugar Oscar nine Papa Sek Portable C Q Sota.
Sześć, Karol, Ewa, Paweł.
E, Stefan Paweł sześć Karol Ewa Paweł, cześć Mariusz pięć dziewięć.
Cześć, witaj Mariusz, również pięć dziewięć na Czantorię, powodzenia.
Dziękuję, powodzenia. C Q Sota, C Q, C Q Sota. This is Sugar Oscar nine Papa Sek Portable. Sugar Oscar nine Papa Sek Portable C Q Sota. Stefan Paweł dziewięć Adam Maria Halina. Cześć Mariusz. Mariusz i Czantoria pięć dziewięć. Dzięki. Sugar five seven India Lima Foxtrot five nine.
Stroke for Mexico. Thank you, bye bye.
Thank you, bye bye. E, sufiks SOTA.
Stefan Natalia dziewięć, Jadwiga.
Jeszcze raz sufiks SOTA.
S Q zero SOTA. dziewięć Roman Karol Maria.
Tak, S Q zero SOTA, dzień dobry, pięć dziewięć.
Witam serdecznie, Mariusz, również piątka dziewiątka, ahoj.
Ahoj, e, Stefan Natalia Paweł Jadwiga. E, cześć Paweł, pięć dziewięć. Ste- Stefan Natalia dziewięć, Paweł Jadwiga.
pięć siedem z Katowicach dzisiaj, siedem trzy i pozdrawiam.
Dziękuję, siedemdziesiąt trzy. Na częstotliwości Stefan Olga dziewięć, Paweł na Paweł. Sugar Oscar dziewięć, Papa Sek Portable C Q SOTA.
Stefan Paweł dziewięć,
Stefan Paweł dziewiątka, Dorota.
Stefan Paweł dziewięć, Dorota Zygmunt.
Tak, Stefan Paweł dziewięć, Dorota Zygmunt. Dzień dobry, Mariusz i Czantoria pięć dziewięć.
Cześć Mariusz, Grzesiek Niepołomice, piątka dziewiątka, pozdrawiam.
Dziękuję. Q R Z.
trzy Zośka dziewięć, Violetta Irena.
Trójka, Zośka, dziewiątka, Violetta Irena. Dzień dobry, pięć dziewięć.
Cześć Mariuszu, witam, piątka ósemka, pięć osiem, trzymaj się, siedemdziesiąt trzy.
Dziękuję, siedemdziesiąt trzy. Sugar Oscar dziewięć, Papa Sek Portable C Q SOTA.
Stefan Paweł dwa, Stefan Józef przez Paweł.
Stefan Paweł dwa, Stefan Józef przez Paweł. Dzień dobry, Mariusz i Czantoria pięć dziewięć.
Dzień dobry Mariuszu, dla ciebie pięć pięć z okolic Bydgoszczy. Pozdrawiam.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam kolegów z Bydgoszczy. Na częstotliwości Stefan Olga dziewięć, Paweł na Paweł w programie SOTA zaprasza do łączności.
S P dziewięć Grażyna Karol Stefan.
Stefan Paweł dziewięć G K S, cześć Tomek. Wspomnę, wspomnę Cię w filmie, przechodząc koło chatki, ale to, to na filmie. pięć dziewięć dla Ciebie.
No cześć Mariusz, pozdrawiam, ale piątka, piątka, ale to wiadomo. Pozdrawiam, fajnej aktywacji, do ponownego.
Dziękuję, do ponownego. Sugar Oscar dziewięć, Papa Sek Portable C Q SOTA.
Oscar Kilo dwa, Papa Delta Tango.
Oscar Kilo Papa, Oscar Kilo dwa Papa Delta Tango. Hello, uh, Jan five nine.
Dzień dobry Mario, piątka dziewiątka, piątka dziewiątka, seventy-three, good luck.
Thank you, seventy-three. Q R Z?
November three, Alpha Delta Florida.
Uh, Italy November three Alpha Delta Florida. Uh, good morning, five nine.
Okay, thank you. Good morning. Five seven, five seven in Italy. Thank you. Ciao, ciao.
Echo Alpha seven Golf Victor, good morning, five nine.
Uh, good morning. Thank you, five nine five four five four seventy-three for summer.
Thank you, seventy-three. Q R Z. Uh, this is Sugar Oscar nine Papa Sek Portable C Q SOTA.
Oscar Echo seven Papa
Hotel India.
Oscar Echo seven, Papa Hotel India, good morning, five nine.
Roger, good morning to you, Mario. You also five nine, fifty-nine, seventy-three, good luck, bye-bye.
Thank you, bye bye. Q R Z, Sugar Oscar nine, Papa Sec Portable C Q SOTA. Summit to summit again.
This is Oscar Echo slash Delta Lima eight, Mike Echo Kilo Portable.
Uh, Roger, Roger, this is nine America six Charlie Whiskey. nine Alpha six Charlie Whiskey, Q S L.
As negative, uh, please summit to summit only, summit to summit only.
Yes, this is summit to summit. This is summit to summit. Uh, call sign, my call sign is nine America six Charlie Whiskey, Q S L.
Yes, nine Alpha six Charlie Whiskey, good morning, my name is Mario. Reference Summit Sugar Papa Bravo Zulu zero three five fifty-nine. Please your reference.
Roger, Roger, uh, thank you for five nine. You are also five nine, fantastic. Uh, reference is nine America slash zero six zero. Uh, Delta Hotel zero six zero, Q S L.
Yes, zero six zero. Yes, thank you, thank you, Summit, thank, thank you very much. And uh, Summit uh, seven three three, good Sunday.
seventy-three, bye bye, good luck.
Bye bye. Sugar Oscar nine Papa Sec Portable C Q SOTA.
Uh, summit to summit, summit to summit.
Summit to summit again.
This is Oscar Echo slash Delta Lima eight, Mike Echo Kilo Portable. Oscar Echo slash Delta Lima eight, Mike Echo Kilo Portable.
Yes, Delta Lima eight Mike Echo Kilo Portable. Uh, please your reference.
My reference is Oscar Echo slash Sierra Bravo two eight nine. Oscar Echo Sierra Bravo two eight nine.
Yes, it's Q S L. My reference Sugar Papa Bravo Zulu zero three five three five. Thank you, seven three three, good Sunday.
Uh, your signal is five five five, five five five.
Yes, summit to summit again.
Uh, your signal please again, signal please again, Oscar Echo slash Delta Lima eight, Mike Echo Kilo Portable.
Yes, your report five by nine, fifty-nine, very strong.
Thank you for five by nine. Okay. Bye bye. Uh, thank you for Summit to Summit.
Thank you, in summit to summit. Uh, uh, summit to summit again.
Italy Kilo two Lima Echo Yankee Portable. India Kilo two Lima Echo Yankee Portable. Summit to summit.
Yes, India Kilo two, Lima Echo Yankee uh, slash portable. Please your reference, uh, report five nine, fifty-nine.
Thank you, you are five and five, fifty-five. Italy stroke Lima Oscar two nine seven. Italy stroke Lima Oscar two nine seven.
Yes, India slash Lima Oscar two nine seven. Thank you, forty-four seventy-three, good Sunday.
Thank you, forty-four, ciao.
Lima Alpha seven Tango November.
Echo Alpha two Delta Tango, Manuel fifty-five, five five.
Roger, Roger, Echo Alpha two.
Thank you, bye bye. Q R Z?
Lima Alpha seven Tango November.
Lima Lima Alpha seven again?
Lima Alpha seven Tango November.
Yes, Lima Alpha seven Tango November. Good afternoon, five nine.
Uh, thank you also five nine. Thanks for activation. Good luck and seventy-three.
Thank you, seventy-three, good Sunday. Q R Z?
Yankee Oscar eight Sierra Sierra Quebec. Oscar X-ray Sierra.
Sierra Sierra Quebec again.
Yankee Oscar eight Sierra Sierra Quebec.
Yankee Oscar eight Sierra Sierra Quebec. Good, good afternoon, five nine.
Roger, you are five by four, seventy-three.
Podsumowując e, wyprawę tutaj na Czantorię, udało mi się zrobić e, pięćdziesiąt trzy łączności. Ja się tutaj wspomogę ściągą. E, dziesięć łączności udało mi się zrobić na dwóch metrach z ręcznego radia. E, dwadzieścia sześć łączności na czterdziestu metrach i dwadzieścia łączności na dwudziestu metrach. Chyba że się tam pomyliłem z jedną sztuką. E, udało mi się też zrobić pięć, pięć szczytów summit to summit, z czego się bardzo cieszę. Nigdzie nie chodziłem, nie szukałem, więc sami po prostu aktywatorzy przyszli do mnie. No i cóż, ja schodzę na dół. Jest godzina dwunasta trzydzieści. Akurat, akurat, żeby dojechać do domu na jakiś obiad, jeszcze odpocząć i tyle. No cóż, przede mną droga nieciekawa, bo po kamieniach będę musiał uważać. I tyle z dzisiejszego dnia, z dzisiejszego wypadu. Chciałem podziękować łowcom, aktywatorom, oglądającym. No i cóż, do spotkania. Cześć, dziękuję, do widzenia, siedemdziesiąt trzy. Hej.